Rozmawiamy z Bartkiem Fursewiczem, kapitanem i menadżerem zespołu Kebab House Burza Słupsk. Jesteście, Bartku, czołówką tutaj od lat szóstek piłkarskich w naszym regionie. Powiedz, jak oceniasz ten sezon w waszym wykonaniu jak dotąd?
Sezon jest dobry, bo na razie ponieśliśmy dwie porażki tylko. Troszkę nam atak ostatnio kuleje, ale staramy się to nadrobić. Mamy 5 meczy zaległych, także myślę, że wyrównamy do czołówki i wyskoczymy do samej góry. Na razie na szóstym jesteśmy, ale mówię, tabela tego nie pokazuje.
Tak, jesteście na szóstym, ale macie tutaj zaległe spotkania. O co walczycie, powiedz, w tym sezonie?
No mistrzostwo, jak ten.
O mistrzostwo. Czyli chcecie jechać do Bydgoszczy po prostu, tak?
Tak jest. Na zakończenie przygody naszej z piłką to trzeba troszkę pokazać się w Europie.
Powiedz jeszcze, bo tutaj już większość wie, że będzie turniej reprezentacji miast na Mistrzostwach Polski szóstek. W tym tutaj też reprezentacja słupska będzie budowana poprzez zawodników grających w naszej lidze, którzy nie są oczywiście zrzeszeni. Powiedz mi, co myślisz o takim pomyśle?
Myślę, że jest potencjał. Kilka zespołów opiera się właśnie tylko na zawodnikach nigdzie nie grających, niezrzeszonych w żadnych klasach i jest kilku naprawdę chłopaków, którzy fajnie grają i można by z tego fajną ekipę poskładać, która może coś pokazać nie wiem, w Polsce.
Powiedz jeszcze o transferach, bo tutaj sprowadziłeś w tym sezonie też paru zawodników, którzy stanowią siłę twojego zespołu. Masz pomysł na kolejne?
Są pewne pomysły, nie będę zdradzał na pewno, bo to roszady między drużynami będą też. Ale tutaj sprowadziłem chłopaków, dwóch do obrony, Bartka Kozłowskiego, Adriana. No i przede wszystkim w środku pomocy. Co 2 tygodnie występuje u nas Marcin Pluta, który jest naprawdę wyróżniającą się postacią w tej lidze. I do ataku dwóch młodych biegających, Mariusza Zakrzewskiego i Przemka Ramowskiego, którzy też pokazują, co mogą.
Dobrze. Życzymy powodzenia zespołowi w następnym spotkaniu. Ja ci dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.